Dzień dobry, nasze kolejne spotkanie, odpowiedzi bez ograniczeń i kolejne ważne pytanie. Wciąż jesteśmy w Twoich myślach oczywiście. I dzisiaj chciałabym się Ciebie zapytać o coś może mało oczywistego, bo często myślimy o porażce, często myślimy o błędach, często myślimy o niepowodzeniach. A ja chciałam się dzisiaj Ciebie zapytać, jak często myślisz o swoim sukcesie? I oczywiście warto byłoby także, abyś odpowiedział sobie na pytanie, czym ten sukces dla Ciebie jest. I pamiętaj, że nie zawsze sukces musi mieć wymiar materialny. Jak często skupiasz się na porażkach? Jak często skupiasz się na swoich sukcesach? Zapraszam Cię, abyś naprawdę szczerze na to pytanie sobie odpowiedział. My widzimy się na kolejnym spotkaniu Odpowiedzi bez ograniczeń, ale pamiętaj, że jeżeli potrzebujesz wsparcia, to napisz do mnie kontakt@szymeckakatarzyna.pl i korzystaj z materiału 365 inspiracji i motywacji na każdy dzień. Do zobaczenia.